Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w najnowszym moim filmie i od razu chciałbym na samym początku poprosić Was o trzymanie kciuków za mnie, ponieważ e, dawno w robocie nie byłem i, i mam spotkanie u szefa. Idę, idę na rozmowę po prostu, tak kolokwialnie mówiąc, to znaczy będę u niego zaraz na, na dywaniku, więc proszę Was kochani o wsparcie, trzymajcie za mnie kciuki i mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy i będziemy się widywali już szczęście, także dobra, idę, lecę i zaraz e, o wszystkim Wam powiem, także nie martwcie się i nic, i nic po prostu nie ujdzie Waszej uwadze. Dobra, lecę. Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, zdróweczko e, dopisuję, tak, widzę. No. O, dzień dobry, dzień dobry, kogo my tu mamy? E, przepraszam za spóźnienie. Długo pana nie było. Trochę, no trochę mnie nie było, trochę mnie nie było, ale już tłumaczę, już tłumaczę, kochany. Wiem, ja wiem, ja wiem, kochany, ja wiem, najdroższy, tutaj żadne słowa wyjaśnień nic nie znaczą i nawet nie powinienem prosić o wybaczenie, ale przyrzekam, już jest dobrze, już jest ze mną dobrze, wracam, wracam, obiecuję poprawę. Cóż mogę zrobić? Cóż mogę zrobić? I naprawdę, ja, ja codziennie myślałem, ja codziennie kładłem się do łóżka i z myślą, że jutro rano przyjdę, przyjdę do pracy, będę, wykażę się w stu, dwustu procentach, dam się maksa. Włączam kamerę, jedziemy, witamy się serdecznie i, i jest super, i miło spędzamy czas, i później jest ta interakcja, i rozmawiamy, komentujemy, lajkujemy, nowi subskrybenci, no super, fajnie. No ale niestety budzę się i zero energii, także szefie, najdroższy, świętobliwy, wybacz. To już jest za nami, to już jest za nami, a przed nami świetlana przyszłość. Co ja mogę? Widzowie. Oni są najważniejsi, to, to dla nich to robię, to dla nich pracujemy tak naprawdę, wiemy o tym. I ja wiem już, koniec z tym, koniec, naprawdę mówię to. Przysięgę złożę przed nimi, także spokojnie szefie, wszystko jest załatwione, damy radę. Słowo honoru, biorę się do roboty. Algorytm. A chuj z algorytmem, algorytm nieważne, to widzowie są najważniejsi, widzowie, to od nich wszystko zależy, to dla nich te treści robimy, szefie. Co ja mogę? Ostatnia szansa, zapytaj widzów. Załatwię to, załatwię to, ja z nimi porozmawiam, ja im powiem, oni wybaczą mi, zrozumieją, to też były kwestie zdrowotne, ale... Jest, jest, jest. Dzie- dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, wiedziałem, że pan jest równy gość, że pan zrozumie, kochany, także ostatnia szansa. Gwarantuję, nie, ben, nie dam, nie dam ciała. Gwarantuję, będzie pan zadowolony. Byczku, ty mój kochany. Mua, mua, mua. Ach, dobra, to już nie zwlekajmy, biorę, biorę kamerę i le, lecimy, bo vlog czeka, widzowie kochani czekają, także jedziemy. Dobra, zaczynam vloga. No i tak to trochę sprawy jednak wyszedłem, ale wrócę, ale wrócę. A, jedziemy!
Okej, trzeba się w końcu za siebie wziąć. Dawno nie byłem na treningu i umówiłem się teraz z przyjaciółmi. Michael i, Michael i Luka już na mnie czekają na siłowni i postanowiłem jeszcze wskrzesić nasze biznesowe spotkania, które mieliśmy w grudniu u Luki na kanale. Podczas Vlogmasu wszystko było pokazane, a przygotowałem troszkę inne trunki niż ostatnio. Tutaj mamy dwie takie flaszeczki Yfood. Po treningu będzie to idealne. Później Wam troszkę o tym opowiem. Może też się skusicie, bo naprawdę smaczna rzecz. Dobra, lecimy i Wy też zróbcie trening, ok? Bo to naprawdę duża wartość. Jedziemy! Przygotujcie się. Raz, dwa, trzy, cztery, akcja! Dawać żołnierze! Raz, dwa, trzy, cztery, jedziemy! Jedziemy, pompuj Michael!
Ty, a o co chodzi, o co chodzi, bo scenariusza nie czytałem.
Proszę tam.
Co robimy, że, że trening, tak?
Trening, trening, jest akcja, przygotowujemy się. Nie opierdalamy się! Jedziemy, jedziemy. Dobrze, Michael. Prostuj ręce w łokciu. Luka, dobrze. Oddychamy, oddychamy jeszcze, panowie. Brawo.
Ważne jest, żeby zachować spokój.
Ważne jest, żeby zachować regularność. To jest mój pierwszy trening po chorobie.
Właśnie, właśnie chciałem spytać, dlaczego nie ćwiczysz półtora tygodnia, jak mówisz, że regularność trzeba zachować.
Bo wracam, jest, miałem, przechodziłem rekonwalescencję i w nagrywaniu niestety, i, i, i w trenowaniu.
A po tym covidzie, tak? A.
Jak zwał, tak zwał, ale nie poddajemy się, jedziemy. Tutaj chłopacy dobrze robią. <laughs> Radzą sobie, biorę z nich przykład. E, za chwilę też zrobię z dwa i pół ćwiczenia i też was pokażę i mam nadzieję, że zmotywuję. Jedziemy. To zobaczcie, Wonderek nam zrobił taką siłownię.
Pięknie.
Należą się słowa wyjaśnienia, dlaczego nie trenowałem, ponieważ ja należę do tych ludzi, jak to żałośnie zabrzmi, którzy padli ofiarą klimatyzacji niestety. Wiecie, duża amplituda temperatur, dobrze to się mówi? Amplitu- różnica temperatur, na dworze gorąco, promienie słoneczne pięknie nas opalają, a później wchodzisz do siłowni, gdzie jest minus, nie wiem, minus osiemnaście stopni Celsjusza, więc to jest naprawdę duża różnica i ja padłem po prostu.
Ale wracamy.
O, żyj!
Ale wracamy i teraz nie będziemy się pokazywać tutaj bez koszulek i wprawiać też w zażenowanie widzów, ale mamy cel, żeby ładnie wyglądać u Jurka na weselu, tak?
No, dwadzieścia ile? Dwa dni chyba.
dwadzieścia dwa dni zostało do, do wesela Jurka i, i ciśniemy. Juri odchudzał się milion razy i chyba nie, nie zdąży w końcu. <laughs> Ale my zdążymy.
Już nawet nie może!
Co?
Nie może już, bo ma, bo ma wymiary z garnituru.
Pomagajek.
Jak teraz schudnie, to już garnitur będzie miał za duży.
Aha. A...
Już musimy trzymać wagę taką, jaką ma, bo wymiary już zostały zrobione, wiesz, zebrane.
No. No to my, my będziemy się pięknie prezentować. A też musimy niedługo, co?
Bo jak też musimy kupić garnitur, znaczy w sensie, wiesz.
Jechać po garniturki. No. My błękitne, umówiliśmy się na błękitne, ale Michael nie wiadomo, czy on w błękitnych pójdzie.
Bo to dziewczyna każe.
Jak nie
<laughs>
Gdzie kurwa, najlepszy vlog w polskim internecie.
Nie. Dobra, tego nie. Powiedz, że żartowałeś.
Co, z czym?
Z tą pip!
No nie, to, no, żartowałem.
<laughs> Ej, ja bym się zgodził w sumie, ale nie.
Normalnie idziemy wszyscy, wszyscy idziemy normalnie być.
Michael, decydujesz teraz.
Idziemy wszyscy bez ciebie.
Beze mnie?
Tak, właśnie nie, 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 masz zaproszenie w ogóle?
A nie dostałem jeszcze zaproszenia.
No i widzisz, i tyle sobie pobyłeś na weselu.
Właśnie.
Także możesz sobie kupić niebieski garnitur i pod klimą postać w tym nim.
Ja na wes- nawet nie dostałem zaproszenia, ale ja wbiję na to wesele nieproszony, tak jak kiedyś Juri, Juri wbił do nas do mieszkania.
Tyle razy.
Mieszkaliśmy jeszcze wspólnie ile razy na Powiślu i pisał chyba do każdego z nas wiadomość, czy jesteśmy na chacie, czy jesteśmy na chacie. Nikt nie odpowiedział, albo powiedzieliśmy, że nas nie ma.
Ty byś sobie,
Także, bo był już taki moment, że mieliśmy go dosyć. I pamiętam, że ja byłem w mieszkaniu z Bronkiem jeszcze i wparował Juri bez pukania, bez kluczy, jakąś rozwalił zamek właśnie.
O, rozwalił zamek.
Także ja nie będę rozwalał wesela, ale wbiję nawet jeśli nie dostanę zaproszenia. Dawaj, Malkę, jedziesz!
byś sobie dziewczynę znalazł.
W następnym filmie robimy casting.
O, o!
Znacie ten program Rolnik szuka żony?
No wszystko pasuje akurat. Tam chyba hektarów kilka masz, co?
Nie wiem, musiałbym w aktach z- z- <laughs> sprawdzić to.
U siebie na ziemi.
Wolniej, wolniej, spokojnie.
There's a place called Kokomo.
That's where you wanna.
Nie.
Nie nagrało się, Michael, powtarzamy to jeszcze raz.
Nie.
Chwilę odpoczniesz i, i zobaczycie, jak pracują, jak trenują prawdziwi mężczyźni.
Ale ci dobrze. Ale bym na saunę poszedł. Nie?
Ja też uwielbiam saunę.
No.
Z fajnymi chłopakami takimi jak ty.
No basen, będzie. Będzie się przejeżdżać niedługo.
Zapraszam, Mike.
No czekaj, najpierw ty rób.
Dawaj na mnie, siadaj. <laughs> Wsiadaj. Dawaj normalnie.
Kurwa, jutro znowu.
A weź połóż się, zrobisz tą pompkę?
Jutro znowu dwunasta trzydzieści, siedzę na macie. Dobra, Luka.
Michael, dał się pompkę.
Dobra, Luka, zakładaj rękawice.
Kurwa.
Jedziemy, trzy minuty. Prosty, prosty się.
Dawaj jeszcze.
Później będzie dwa tygodnie nie chodzę w ogóle.
Nie, bo się rozchoruję jeszcze, weź zostaw.
Dawaj, dawaj, dawaj. dziesięć sekund. Trzymaj. To weryfikuje właśnie Mike. Czy jesteś mocnym ogniwem, czy słabym ogniwem? Odpowiedz.
Robiłem cztery po minucie, dobra? Zawsze robiłem trzy po minucie.
Okej, okej. No dobrze, dobrze, tak. Trening panowie zrobiliśmy, teraz zwołuję spotkanie biznesowe. Potrzymasz?
Dawaj, no. Nagrywaj vloga, Michael, dawaj. Powiedz, że to twój vlog. Może to przywitaj się.
Daję wszystkim.
Chodźcie panowie, mamy tutaj po pół litra.
I coś na sprzęgło.
A mogę ja wybrać pierwszy? Bo ja jestem wybredny z takimi napojami.
Ale to chodźmy do salonu, dobrze?
Dobra.
Mamy po flaszeczce, zaraz zobaczycie, co się dzieje.
E, zróbmy tak, że będziemy losować.
Brzydki jestem.
Dobra.
Zrobimy jakieś losowanie.
O, sorry.
Nie no, tylko
Dobra, zagramy?
Ale ty, co za oszust? Przecież miało, miało być losowanie o trzy, a on to już tutaj połowy nie ma.
E, bo troszkę się pospieszyłem i wypiłem, wypiłem przed, e, przed treningiem delikatnie.
Rozumiesz to?
W ogóle powiem wam, co to jest. Yfood, takie napoje. I to jest po prostu zastąpienie pełnowartościowego posiłku. Idealnie nadaje się po treningu, tak jak my teraz jesteśmy.
I szczególnie na lato, bo jak się nie chce jeść.
Dokładnie, no.
Ej, ale dzisiaj...
My, my dobrze gotujemy i lubimy gotować, ale...
Ale dzisiaj na przykład też...
I, ja, ja dobrze go <clears throat> gotuję.
Dzisiaj miałem na przykład coś takiego, że, że nie chciałem się jeść w ogóle i myślałem sobie o shake'ach, w sensie chciałem sam sobie zrobić, nie?
Mhm.
A no spoko, ale...
A tu widzisz, to też nie jest taki zwykły shake proteinowy, ale właśnie ma wszystkie takie E, wartości, które powinien zawierać cały posiłek.
O!
Ja to próbowałem wcześniej, to jest kokosowe, ja uwielbiam kokosowe rzeczy, zawsze jak lody nawet biorę, nie?
To też już piłeś?
Nie, ale piłem go wcześniej.
A, dobra.
A teraz jak zamówiłem, to już miałem całą paczuszkę full wypas
Aha.
Alpejska czekolada.
z ten.
To który jest najlepszy? Jak myślicie?
Dla mnie jest kokosowy.
Wydaje mi się, że to może być najlepsze.
Ale tego już nie ma, bo pędzlował, widzisz, tak właśnie.
Było
No
A,
pędzlowałem, tak wiadomo.
zobacz, nie czujesz?
no tak.
Zobacz. To który na przykład ty wolisz?
Eee, tam jest banana.
Tak naprawdę? No to nie gramy, bo ja wolę
Tak.
A co?
kokosowy, więc, więc jest, jest ogarnięte, no.
Ko- kokosowy?
Ja wolę kokosowy, ty masz bananowy, a ty masz te z resztki swojego.
Dobra.
Ale gramy tak?
Ale o co? Nie, nie grajmy, wypijmy po prostu.
Brudzia zapali, za, zapalimy?
Dobrze, zapalimy, no.
Napijemy się brudzia. Wasze zdrowie, kochani.
Wasze zdrowie.
Zdrówko. Żebyśmy za rok amerykańskie szejki pili w Stanach.
Pili w, w Stanach.
Tak.
Proszę bardzo.
O jo! Przepyszne. <laughs> Zdrówko.
Mm. Teraz wy?
Dobra.
A, pycha. Alpine Chocolate. Nie ma.
Pycha, ty. Drugi raz już piję i się zachwala, nie? Mm, pyszne. No dobra, jeszcze lepsze by było zimne.
Mm. Ale pyszne to jest,
Można
Zimne by było
naprawdę.
to schłodzić, tak.
sztosem, ale, ale pyszne, no.
No to my będziemy się tutaj rozkoszować tym wytwornym, wybornym smaku trunkiem.
A pokaż. Jest tam coś jeszcze?
I więcej informacji powiem Wam później, ale też zostawię link do strony w opisie filmu, tam też więcej o tym opiszę.
Co ty?
I macie dziesięć procent zniżki od Miszki.
<laughs> Elo bolo.
Wniosłem się robaczki jeszcze tutaj na balkon i powiem o tych gotowych napojach Yfood. Posiłek pełnowartościowy. Fajna rzecz dla miłośników słodkich koktajli, słodkich posiłków i osób, które potrzebują coś na szybko, a nie chcą się posilać na przykład w jakichś takich fast foodowych restauracjach. Poza tym tutaj mamy trzydzieści trzy gramy białka i dwadzieścia sześć witamin i minerałów. To jest bardzo ważne, ponieważ podczas treningu wypacamy dużo soli mineralnych i odżywczych wartości. Musimy to uzupełniać. Kiedyś byłem sceptyczny do tego, ale teraz wiem, że to jest ważne, nawet ze względu właśnie odporności i zdrowia. I ten napój jest jeszcze właśnie wykonany na bazie mleka bezlaktozowego i, i kokosowego, więc to jest dla mnie bezpieczne, ponieważ ja mam nietolerancję laktozy. To jest, dla tych, którzy nie wiedzą, cukier mleczny, który po prostu uczula, yy, wrażliwie na nas działa, ponieważ już z wiekiem przestajemy, nasz organizm przestaje dostarczać naturalnie enzymu trawiennego laktazy, więc yy, po prostu zbawienne są takie posiłki bezlaktozowe. No dla mnie to jest bezpieczne i mam nadzieję, że, mam nadzieję, że również dla Was będzie bezpieczne i przede wszystkim to jest smaczne, bo e, ja już wcześniej próbowałem kokosowego i, i chyba bananowego, a dzisiaj spróbuję tych innych smaków. No i wspólnie z moimi przyjaciółmi spotkaliśmy się znowu na spotkaniu biznesowym i degustowaliśmy te smaczne trunki. Polecam bardzo. E, w opisie filmu znajdziecie tam kod zniżkowy również na te produkty. Zachęcam, bo naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Ja polecam.
Zjedliśmy dobrą szamkę, a teraz idziemy się dobrze ubrać, ponieważ... No wiecie, trzeba dobrze wyglądać po prostu, tak? Michael w sensie idzie wybrać sobie, co?
Fajną koszulkę od pana Paprockiego i pana Brzozowskiego. Pozdrawiamy obydwu panów.
Ulubieni projektanci.
Tak.
Ja ostatnio wybrałem sobie bluzę, może wam później pokażę. I Michael... O Jezu, kontuzja. I Michael ściąga ode mnie stylizację, tak jak zawsze oczywiście. Wiadomo, kto ma dobry styl, prawda? On tam wybiera, co on tam wybiera?
Mamy erki
Przypakowałeś trochę, Michael, nie, że M K jest za mała.
Fajnie, wiesz, na, na dole.
A pokaż się do mnie.
Wisiałem.
Ale masz też taki sporo tego.
Tak?
Patrz, Ania, jakie suknia na ślub. W której by się wyszła?
Ty.
A w takiej byś się pokazała?
Inny krój, no nie.
Przezroczystej takiej?
Mhm.
Widzisz? Słyszysz?
No, nawet bielizna by była prze ten widoczna.
Patrz.
No ona już taka luźna.
No elegancki chłopak.
Nie? Widzowie, głosujcie.
Fajna, fajna. Super jest dla mnie. A w takiej białej? <laughs> Wracając. Ania, mam do ciebie pytanie. Pójdziesz ze mną na wesele?
Jestem już zajęta na tym weselu.
Ja? Ja jeszcze jestem wolny, jeszcze na pięćdziesiąt procent.
Na pięćdziesiąt.
Tak. Także masz szansę.
Możecie się mną podzielić. Pierwszy taniec z Majkiem, a drugi z tobą.
Dobrze. A bierzesz udział w oczepinach? Chcesz złapać welon?
Jak najszybciej.
Tak? To ja będę łapał Michaelowi też muszkę.